Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy montować snorkel w Mercedesie. Wraz ze snorkelem dostarczony jest też szablon, dzięki któremu możemy wiercić otwory w tym miejscu, gdzie powinny być wywiercone. Wszystko szło dobrze do momentu wiercenia samego otworu, tego głównego otworu, gdzie wchodzi, że tak powiem, wlot tego powietrza. No, za Chiny ludowe nie szło wywiercić tego, mimo że otwornica była nowo, była albo kiepskiej jakości, albo Mercedes ma tak dobrą blachę, że nie szło tego przewiercić. Resztę wiercenia musiałem wykonać dramlerkiem, bo po prostu nie szło przewiercić yy, nawet chyba nie milimetrowej blachy Mercedesa. Po wykonaniu otworu, który naprawdę zajął jakieś czterdzieści pięć minut, no nie mogłem sobie z tym poradzić, yy, przystąpiłem już do montażu samego, samego snorkela. No i to już tam potem prosta robota. Ja akurat mam zaciskarka do nitonakrętek. Jak ktoś tam nie ma, a będzie chciał tam na przykład taką nitonakrętka w nadwoziu czy w innym tam materiale za, zabudować, no to idzie to zrobić przy pomocy zwykłych płaskich kluczy, podkładki, nakrętki. Jest to do zrobienia. Ludzie pokazują takie rzeczy na YouTubach. Wspomnieć bych musiał też o firmie Opony cztery razy cztery z Wadowic, u której zawsze kupuję, czy tam opony, czy właśnie ten snorkel i inne jakieś tam akcesoria offroadowe. Bardzo fajna firma. Dzwoniłem tam do nich z reklamacją tego snorkela, bo myślałem, że jest uszkodzony, bo było widoczne wgniecenie na nim. A chłopaki byli na tyle rozsądni, posprawdzali, że w innych snorkelach na ich stanie tak samo są wgniecenia. Co się później okazało, to wgniecenie jest niezbędne, gdyż po otwarciu drzwi w Sprinterze w te miejsce w tego wgniecenia przychodzi lusterko. Firma Safari też zadbała o przewody gumowe, które też są odpowiednio wyprofilowane w ten sposób, aby na przykład ramię wycieraczki nie uderzało w sam przewód. No, powiem Wam, że warto było zapłacić, jest to naprawdę wysokiej klasy produkt. W ostatnim moim filmiku yy, bardzo kiepsko było mnie słychać, za co Was, drodzy widzowie, przepraszam. Zwrócili mi tam jak i kolega, tak i tam jeden z widzów zwrócił na to uwagę. No wybaczcie, ale ja tam naprawdę profesjonalnie tego nie robię. No i po prostu coś w tej postprodukcji wyszło nie tak. Mam nadzieję, że ten filmik będzie bardziej zrozumiały do Was.
W kolejnym filmie pokażę, jak żech wykleją styrodurem podłoga w wanie, ale to następnym razem. Chciałem podziękować wszystkim, co mi tam polajkowali, posubskrybowali, bo zresztą przyszło trochę tam nowych subskrybentów, z czego się bardzo cieszę. Lajków no trochę mało, no bo to mogłoby być zawsze trochę lepiej, bych się bardziej cieszył i w ogóle, ale tak się cieszę, że oglądacie i, i się chyba wam to podoba. Dziękuję za wytrwanie do końca filmiku. Zostawcie tam jako łapka w górę. Napiszcie komentarz, bo to wszystko tam jednak rozbudowuje ten nasz kanał. Skromny, bo skromny, ale zawsze coś. Także do następnego razu. Pozdrawiam was serdecznie. Hej!